Cześć, cześć, ja jestem Maron, a to jest pierwszy w tym sezonie poradnik do Diablo 3. Witam serdecznie i zaczynamy przygodę. Zaczynamy od Demon Huntera, czyli Łowcy Demonów. To jest, słuchajcie, jedna z lepszych postaci na start moim zdaniem. I set, który wam się prezentuje, to set Opończy Cienia, czyli też set pod nożyki, jak to woli to nazywać. Jeden, wydaje mi się, że najszybszy, najłatwiejszy do zdobycia build obecnie, najlepszy na start tego sezonu, jeżeli chodzi o Demon Huntera, ponieważ ten set leci za zadania sezonowe. Tak więc po prostu ja osobiście w godzinę, odkąd zacząłem grać sezon, zdobyłem większość tych przedmiotów. Ogólnie widzicie teraz dwa sety, one się między sobą delikatnie różnią. Generalnie pierwszy z nich, czyli ten, który widzicie po lewej, jest bardziej na start sezonu, ten drugi jest bardziej już pod metę stricte, ale spokojnie o tym wszystkim sobie opowiemy przy omówieniu przedmiotów. Zaczniemy jednak od omówienia umiejętności, ale zanim do tego przejdziemy, oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, by być na bieżąco. A teraz przechodzimy do umiejętności. Dobrze, tak więc przechodzimy do umiejętności i słuchajcie, waszą pierwszą umiejętnością, a jednocześnie waszym jedynym damage'em w tym buildzie będzie przebicie. Natomiast jeżeli chodzi o runę, tutaj nie wybieracie tak jak ja po prostu konkretnie runy, czyli na wylot, tylko kierujecie się tym, co macie w przedmiotach, ponieważ wasz amulet, wasze karwasze oraz wasz kołczan zadają dodatkowo umiejętności od zimna, ognia, wyładowań elektrycznych, czy też może fizyków. U mnie, jak widzicie, kołczan zadaje umiejętności od zimna, karwasze również od zimna, no amulet niestety od ognia, ponieważ musiałem sobie gniazdo wykręcić, ale generalnie przeważają u mnie obrażenia od zimna. Dlatego wybrałem sobie runę na wylot, która zadaje obrażenia od zimna. Natomiast jeżeli wasze przedmioty zadają więcej obrażeń od ognia, to idziecie w ogień lub fizyki, lub też ładowania elektryczne. Po prostu chodzi o to, żebyście tak to dopasowali, żeby wasz damage był jak największy. Kolejna umiejętność wachlarz ostrzy i tutaj już runa konkretna, bo pancerz ostrzy, czyli po użyciu wachlarza ostrzy zyskujesz premię do pancerza, czyli chcemy po prostu mieć jak najwięcej premii do pancerza. No i tutaj widzicie, wszystkie te właśnie umiejętności będą wam podwyższały generalnie przeżywalność. Tutaj tylko przebicie z damage'em w tym buildzie, więc jest to bardzo prosta sprawa. Idźmy dalej za ciosem, więc mamy kompana dzika. Ten kompan dzik w trybie pasywnym powoduje po prostu, że zwiększa nam regenerację życia oraz odporność na wszystkie typy obrażeń, co jest bardzo ważne na DH-u, żeby te odporności jak najbardziej sobie podwyższać. Natomiast w trybie aktywnym dzik szarżuje w twoim kierunku i prowokuje wszystkich pobliskich przeciwników, czyli skupiają się po prostu na nim, a nie na nas. Dalej mamy odskok z powalającym saltem. Ta runa powoduje po prostu, że nasi przeciwnicy zostają odrzuceni w tył i ogłuszeni.
Dalej zemsta, mroczne serce, czyli po prostu zemsta wypełnia twoje serce, zmniejszając wszystkie otrzymywane przez siebie obrażenia, czyli ponownie po prostu runa pod przeżywajkę, tak? No i ostatecznie moc cieni. Tutaj nie ma znaczenia jaką runę wybierzecie, ponieważ wasz set cienia możecie zobaczyć premia za 4 przedmioty. Moc cieni zyskuje efekty wszystkich run i działa bez końca. Czyli po prostu macie wszystkie runy i możecie sobie wybrać taką moc cienia, która po prostu wam będzie odpowiadała pod względem wizualnym. Chodźmy dalej, więc mamy tak. Jeżeli chodzi o umiejętności pasywne, mamy selekcję naturalną, czyli zwiększa obrażenia zadawane spowolnionym i wyziębionym celom o 20%. Czyli albo idziecie w efekty zimna na przebiciu i wtedy i na wachlarzu ostry przy okazji i wtedy macie właśnie zwiększone obrażenia. No ale oczywiście jeżeli idziecie w przebiciu w coś innego, no bo po prostu macie więcej obrażeń pod ogień, dajmy na to, to i tak możecie śmiało sobie tą pasywkę wybrać, ponieważ wasz odskok powoduje, że wrogowie zostają ogłuszeni, również wasz wachlarz ostrzy jest pod zimno, więc tak będzie spowalniał wrogów, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Selekcja naturalna i tak będzie działała. Dalej mamy rozeznanie, to jest pasywka, która musi być po prostu na wysokich GR-ach, tak, czyli po prostu gdy otrzymamy zabójczy cios, no to na chwilę znikamy z pola bitwy, tak mówiąc najprościej. Dalej zasadzka, czyli zadajemy dodatkowe 40% obrażeń przeciwnikom, którzy mają więcej niż 75% życia. Nic specjalnego. I dalej krwawa zemsta, tu jest kwestia sporna. Słuchajcie, krwawa zemsta powoduje, że nasza maksymalna wartość punktów nienawiści zostaje zwiększona o 25. Dodatkowo zyskujemy 30 punktów nienawiści i 3 punkty dyscypliny, gdy zostajemy uleczeni przez kulę zdrowia. To jest pasywka, z którą warto biegać na początku, kiedy wam się ta nienawiść szybko kończy. Natomiast jeżeli dojdziecie po prostu do takiego momentu, że będziecie mieli nienawiść ciągle na wysokim poziomie, to możecie się przełączyć na osłabiające pułapki. Te osłabiające pułapki powodują, że przeciwnicy, których trafimy, wyziębimy lub spowolnimy wachlarzem ostrzy w naszym przypadku, będą zadawać nam obrażenia zmniejszone o 25%. Więc ponownie mamy tutaj pasywkę pod przeżywalność. Cofnijmy się właśnie do naszej nienawiści. Jak wam mówiłem właśnie, ona będzie ciągle na wysokim poziomie. To wynika z naszej szpicy Karlei, która powoduje, że przebicie przeciwnika przywraca nam 15 punktów nienawiści jeśli trafimy przeciwnika, którego już objęliśmy wcześniej przybiciem, czyli po prostu jeżeli trafimy go za pierwszym razem, po prostu tracimy tą nienawiść, ale gdy trafimy go raz jeszcze, no to ta nienawiść nam wraca i summa summarum mamy tej nienawiści cały czas dużo, więc nie ma tutaj powodu o strach. No i w porządku, przejdźmy zatem do omówienia przedmiotów. Oczywiście nasz główny set to będzie set opończy cienia. W przypadku głowy, klaty, nóg, czy tam spodni, jak i butów, doszukiwać się będziemy jak największej zręczności, witalności, odporności na wszystkie żywioły. Jednocześnie w przypadku głowy, jak i butów obrażeń od przybicia oraz w przypadku głowy zwiększonej szansy na kryty. Oczywiście w związku z tym, że w tym sezonie zostały dodane legendarne odłamki duszy, to w głowę taki odłamek duszy właśnie osadzamy. Będzie to odłamek grozy. Nie będę już się pochylał nad jego statystykami, ponieważ są one mocno losowe, ale oczywiście staramy się w tym przypadku, żeby ten odłamek grozy był jak najbardziej pod przeżywalność, czyli jak najwięcej zręczności, procentu życia, również jakieś redukcje cooldownów, redukcje kosztów zasobów. Jeżeli chodzi o rękawice, to oczywiście będziemy doszukiwali się jak najwięcej zręczności, szansy na zadanie obrażeń obszarowych i dwa razy krytów. Dwa razy kryty to oczywiście zarówno szansa na kryt, jak i zwiększone obrażenia od krytów. Jeżeli chodzi o naramienniki, mamy tutaj dwie opcje. Naramienniki opończy cienia, czy też ewentualnie naramienniki autorytetu Augilda. Oba te przedmioty są w porządku. Generalnie z Augildem będziemy biegali w późniejszej fazie gry, kiedy już będziemy chcieli robić jak najwyższe GR-y. Na początek polecam Wam po prostu ubrać opończe cienia, ponieważ ten przedmiot wypada z zadań sezonowych. W każdym przypadku będziemy doszukiwali się jak największej zręczności, witalności, szansy na obrażenia obszarowe oraz odporności na wszystkie żywioły, czy też może redukcji cooldownów. No i podobnie ma się sprawa w przypadku karwaszy. Sezon prawdopodobnie zaczniemy z owijaczami jasności, które powodują, że nasza nienawiść redukuje otrzymywane obrażenia o 50% przez 5 sekund. W późniejszej fazie gry prawdopodobnie zamienimy te karwasze na karwasze z autorytetu Augildy. Tutaj dzięki temu w połączeniu z naramiennikami Augildy będziemy mieli dwa przedmioty do setu. Do tego jeszcze dołożymy później, jak Wam pokażę, PKS, czyli Pierścień Królewskiej Wspaniałości i tym sposobem otrzymamy premię za 3 przedmioty w secie. Natomiast jeżeli chodzi o statystyki, będziemy tu doszukiwali się zręczności, witalności, szansy na kryty i obrażeń od któregoś z żywiołów. Słuchajcie, jeżeli chodzi o obrażenia od któregoś z żywiołów, tutaj po prostu nie musicie wybierać konkretnego żywiołu, to już zależy od tego, jaki Wam poleci. To opowiadałem przy omówieniu umiejętności. W przypadku pasa sprawa ma się dużo prościej, ponieważ od początku do końca będzie nas tu interesował łańcuch cieni, na którym doszukiwać się będziemy zręczności, witalności, procenta życia oraz odporności na wszystkie żywioły. W przypadku broni, a zatem szpicy Karlei, doszukiwać się będziemy jak największych obrażeń, czyli procenta damage'a, zręczności, atak speeda, czyli po prostu szybkości naszego ataku i obrażeń od najlepiej trucizny, ponieważ możemy oczywiście pójść w takie obrażenia, jakie wybraliśmy sobie na przebiciu, ale obrażenia od trucizny w tym przypadku, jeżeli chodzi o stricte nożyk, będą bardzo opłacalne, ponieważ do tego nożyka założymy sobie odłamek duszy o nazwie Esencja Cierpienia. I tak jak w przypadku głowy, tutaj też nie będę pochylał się mocno nad statystykami tego odłamka duszy. Zobaczcie po prostu, że tu idziemy mocno pod damage, tak? Czyli jak największe obrażenia. Tutaj mamy jeszcze szansę na kryty, zwiększenie obrażeń przeciwko elitom oraz jakiś procent obrażeń dodatkowy od jakiegoś żywiołu. W tym przypadku mamy tutaj na ekranie ogień, ale najlepiej dobrać to tak, żeby kombowało się dobrze z waszą runą pod przybicie. Jeżeli chodzi z kolei o kołczan, będzie to oczywiście święte groty, których doszukiwać się będziemy ponownie takiego żywiołu, takich obrażeń od żywiołów, które będą kombowały się z naszą runą pod przebicie. Dodatkowo oczywiście zręczność, atak speed jak najwyższy, szansa na kryty oraz zwiększenie obrażeń od przebicia, czyli generalnie wszystko, co zwiększy Wam jak najbardziej obrażenia. No i słuchajcie, w przypadku pierścieni i amuletów znowu macie dwie możliwości. Generalnie sezon najczęściej zaczyna się z skupieniem oraz powściągliwością, na których doszukuje się zręczności oraz dwa razy krytów, czyli szans na kryty, jak i obrażeń od krytów. A amulet, który się wybiera, to naszyjnik Squirt, którym doszukujemy się tak samo jak w przypadku pierścieni zręczności oraz dwa razy krytów. W późniejszej fazie gry oczywiście zamienimy to na obietnicę podróżnika w połączeniu z Różą Wiatrów oraz ulotnym pierścieniem. W tym przypadku niewiele się zmieni, ponieważ znowu będziemy doszukiwali się zręczności, jak i obrażeń od krytów. Ewentualnie, jak widzicie, po ulotnym pierścieniu można tutaj również osadzić obrażenia obszarowe, a w amulet możemy zamiast zręczności osadzić obrażenia od któregoś z żywiołów. No i przejdźmy w końcu do kostki, ponieważ tutaj też będą się między sobą rzeczy różniły. Słuchajcie, pierwsza rzecz to jest kusza o nazwie Świt. Ją zawsze wybieracie, ponieważ ona redukuje wam cooldown na zemście o 65%, więc to jest po prostu taki must have, tak? Musicie to mieć. Druga opcja to jest przedmiot pod obronę, pod przeżywajkę i tutaj już macie wybór. Możecie wybrać między kamiennymi rękami lub Kirysem Jastrzębia. Kirys Jastrzębia według mnie osobiście jest przyjemniejszy do użytku, ponieważ nie spowalnia was tak jak kamienne ręce. Jednak zwróćcie uwagę na to, że w przypadku Kirysa Jastrzębia potrzebujecie mieć stale ponad 90% nienawiści, żeby ten Kirys Jastrzębia mógł zadziałać. W przypadku kamiennych rąk nie ma takiego wymogu, dlatego kamienne ręce są tutaj bezpieczniejszą opcją. Po prostu musicie zobaczyć, jak u was ta nienawiść się zachowuje. Jeżeli ten zasób jest stale na bardzo wysokim poziomie, to śmiało możecie latać z Kirysem Jastrzębia, ponieważ oba te przedmioty dają takie same przeżywajki. No i w przypadku, jeżeli zdecydowaliście się na latanie z naszyjnikiem Squirt, skupieniem oraz powściągliwością, w kostce osadzacie ulotny pierścień, natomiast jeżeli biegacie już w późniejszej fazie gry z obietnicą podróżnika, różą wiatrów oraz ulotnym pierścieniem w secie, to wtedy po prostu zakładacie do kostki PKS, czyli pierścień królewskiej wspaniałości, tak żeby zdobyć premię ze 3 przedmioty autorytetu Augildy, bo pamiętajcie, że macie tylko 2 przedmioty w tym momencie i musicie wykorzystać tego PKS-a, żeby otrzymać premię za trzeci przedmiot. Oczywiście nie możemy pominąć omówienia klejnotów. Będą to zmora uwięzionych, stymulator bólu oraz ezoteryczna alteracja. No i dobra, słuchajcie, zostało nam omówić po prostu, jak działa cały build, a tutaj sprawa ma się bardzo prosto. Słuchajcie, moc cieni aktywujecie sobie zawsze, jak wejdziecie do GR-a czy tam szczeliny, ona będzie stale aktywna i się nie kończy. Zemstę aktywujecie, ona się co prawda kończy, ale jak się odnowi, to na nowo ją odnawiacie, więc po prostu cały czas musicie jej używać. Kompana możecie używać po prostu, kiedy robi się większe zamieszanie. Ja generalnie używam go losowo, czyli kiedy tam po prostu mi się przestanie, jakby odnowi mi się tak, to go na nowo załączam. Kiedy jestem w grupie jakichś większych przeciwników, odpalam sobie wachlarz ostrzy, bo on zawsze mi zwiększa pancerz. I generalnie poruszam się na przebiciu cały czas. Tutaj jak widzicie, jak używam przebicia, kończy mi się nienawiść. To wynika z tego, że nie ma po drodze przeciwników, tak? Natomiast jeżeli byliby przeciwnicy, to ja biegając ciągle, używając tego przebicia, stale miałbym wysoki poziom nienawiści, prawdopodobnie 150 na 150. Natomiast zauważcie, że kiedy użyję przebicia, to od razu po nim jak użyję odskoku, nie kończy mi się dyscyplina. Ona ciągle jest na poziomie 42 na 42. To wynika z tego paska, o którym wcześniej mówiliśmy, że odskok nie zużywa zasobów przez 2 sekundy po użyciu przebicia.
Z tego wniosek jest taki, że po prostu cały czas atakujecie przebiciem i przemieszczacie się odskokiem i nic więcej was nie interesuje, dyscyplina się nigdy nie kończy, więc możecie stale ten odskok wykonywać. Oczywiście nienawiść nam się kończy dlatego, że nie ma przeciwników. A pozostałe przedmioty, pozostałe umiejętności, czyli moc cieni, zemsta, kompan, cały czas używacie. I to cała filozofia tego buildu. Tak więc dzięki, to by było na tyle. Wydaje mi się, że powiedzieliśmy sobie o wszystkim. Tak więc zostawcie łapkę w górę koniecznie pod filmem, jak wam się podobało. Wkrótce będą kolejne poradniki, więc koniecznie zasubskrybujcie kanał, by być na bieżąco z poradnikami i do zobaczenia następnym razem. Cześć, cześć!